Zajmowałem się i wynajmowaniem, no bo cała rodzina w tym siedzi, synowie i, i, i żona, wynajmowaniem pokoi. No także w dwa tysiące trzecim roku wybudowaliśmy tutaj karczmę pod wyciągiem. No jest Ameryka tutaj, no już część, kilku, kilku młodych ludzi wróciło do, do Białki i, i inwestują tutaj w, w pensjonaty. A poruch myśli o tym, żeby wrócić tutaj i tutaj, tutaj zakładać interes. Dwa lata wstecz byliśmy z, ze wspólnikiem, no to wtedy zwiedziliśmy Florydę, Los Angeles, Nevadę, a teraz w maju byliśmy z synem, z synową, wnuk, syn, następny żona. Turystycznie, jakieś zakupy zrobić i turystycznie w tej chwili. Dla mnie, <laughs> muszę powiedzieć, jest tutaj lepiej, nie?
Jakby tak przeliczył w sumie, no, że, że, że ma ktoś tam trzydzieści miejsc noclegowych, no, w zimie na pewno gdzieś koło stu złotych jest z jedzeniem, śniadanie, obiad, kolacja, no to trzy tysiące, no przez pół na przykład, licząc, że trzeba koszty, no to będzie tysiąc pięćset złotych razy trzydzieści, no czterdzieści pięć tysięcy sezon, no to niech będzie ponad sto tysięcy może być na czysto odłożone. No to przeliczając na dolary w tej chwili, no to jest pięćdziesiąt tysięcy dolarów za trzy miesiące, no to może tam w Ameryce się teraz nie zarobi tego.